Witajcie w filmie. Dzisiaj powiem wam, w jakiej kolejności według mnie najlepiej czytać książki z uniwersum Nocnych Łowców. Oczywiście można czytać je w takiej kolejności, w jakiej się chce, ale ja przedstawię wam kolejność chronologiczną ze zbiorami opowiadań pozostawionymi na końcu. No więc tak, zaczynamy od trylogii Diabelskich Maszyn, na którą składają się jeden. Mechaniczny Anioł, dwa. Mechaniczny Książę, trzy. Mechaniczna Księżniczka. Druga seria to trylogia Chain of Gold. jeden. Chain of Gold, dwa. Chain of Iron, trzy. Chain of Thorns. Seria jeszcze nie została przetłumaczona na polski, ale opowiada o dzieciach Tessy i Willa. Kolejną seri- serią są Dary Anioła. jeden. Miasto Kości, dwa. Miasto Popiołów, trzy. Miasto Ognia, cztery. Miasto Upadłych Aniołów, pięć. Miasto Zagubionych Dusz, sześć. Miasto Niebiańskiego Ognia. Dalej jest opowieść z Akademii Nocnych Łowców. Potem Mroczne Intrygi. jeden. Pani Noc, dwa. Władcy Cienia, trzy. Królowa Powietrza i Mroku. Dalej są zbiory opowiadań oraz Czerwone Zwoje Magii, które trudno uklasyfikować w czasie, więc można je czytać w, dowo- w dowolnym czasie. Na zbiory składają się Kroniki Bane'a oraz Cienie Nocnego Targu. Tutaj nie ma znaczenia, w jakiej kolejności to przeczytacie. To by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał lub jesteś fanem Shadowhunters, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz suba z dzwoneczkiem, ponieważ na moim kanale pojawi się więcej filmów o tematyce tego uniwersum.